Dlaczego Pragę nazywa się miastem stu wież? To chyba jasne, gdy tylko spojrzy się na nią z każdego wyższego punktu w mieście.
No a bez wątpienia najbardziej charakterystyczną, emblematyczną, spektakularną jest wieża, a właściwie wieże, i to właściwie trzy, czyli katedry praskiej. Za chwileczkę tam wejdziemy, bo e, chcieliśmy się przywitać bardzo godnie z Pragą, czyli właśnie od e, wzgórza Hradczany, które oczywiście odwiedziliśmy i to chyba nawet trzy razy, ale bez kamery, niesłużbowo, tak bym to powiedział, także teraz pierwszy raz z kamerą. I jeszcze zobaczcie przy okazji, tak gdzieś godzinę po wschodzie słońca albo przed, można też mówić, że to nie tylko miasto wież, ale właśnie złote miasto, bo jest pięknie obleczone w te płaskie światło poranne.
Biorąc pod uwagę wieże, przypory, witraże, ogrom budowli i jej styl na wzór najwspanialszych francuskich katedr, to nasze subiektywne zdanie oczywiście jest to najpiękniejszy kościół gotycki całej Europy Środkowej.